Siemanko! Manko, ja jestem Twinsem. Witam w z naszej Serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, otóż dzisiaj jest jeden z najważniejszych odcinków, jakie kiedykolwiek nagrałem. Otóż patrzcie, patrzcie na moje konto: Mam 13 970 pucharków. To oznacza tylko i wyłącznie jedną rzecz, słuchajcie: zbijamy dzisiaj. Mega skrzynkę. I jako, że mi brakuje jednego zadymiarza, tylko jednego maksa, no to mam nadzieję, że z tej skrzynki za 14 tysięcy trafi mi się ten nowy zadymiarz, czy wyobrażacie sobie coś bardziej epickiego, chyba tylko picie jerby normalnie. No dobra, słuchajcie, więc zagrajmy sobie naszym nowym zadymiarzem. Otóż może być łatwo, ale może być też trudno, ponieważ z jednej strony mam nim mało pucharków, więc powinno to być łatwe granie przeciwko nubom, ale z drugiej strony nie mamy doświadczenia w ogóle w graniu tym zadymiarzem, więc może być także trudno, nie mamy do tego żadnego star powera do niego. Co prawda mamy dziewiątą rangę, ale czy to aż tyle daje? W sumie daje dużo, a to przyznaję, ale dobra. O, o nie, o nie, o nie. Leon zostaw mnie! O! o. O, wow, dobra, nabiliśmy sobie super atak. Czy ten super atak jest w stanie rozwalić Leona? Tak! Wow, co to był za damage, ludzie? Czy to nie był zbyt porąbany damage, słuchajcie? Czy ta postać nie jest za mocna? Dlatego, że ten drugi strzał to każdego jest w stanie rozwalić zupełnie. Ok, a! Ah! Wow, ej ale co za aima mamy? Co za o O-o! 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 Zostaw mnie! O oh, nie, dobra. Trochę go spowolniłem, słuchajcie. Trochę go spowolniłem i teraz powinno być już dużo, dużo łatwiej, dobra. E, tutaj jest soczek, ale ktoś po niego podejdzie pewnie szybko. Ktoś po niego pewnie. Tutaj też pewnie ktoś podejdzie. Ukryjmy się, ukryjmy się, okej, okay. dobra. Biegamy po prostu dookoła i nie dajemy się złapać. To jest nasza strategia, ludzie, dzisiaj. Okej. Okay. O, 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 o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Piper, piper, która ma to. Piper, która ma to coś. Co to miało być, ludzie! Nie lubię bardzo! Słuchajcie, trybu gry z soczkiem. I tak mamy 6 pucharków, ale to jest słaby wynik, dlatego że tricus, słuchajcie, jest nastawiony na zwycięstwo! Wy zostawiajcie tak ogólnie, bo jeszcze o tym nie mówię łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych epickich odcinków. A ja jeszcze teraz bardziej postaram, żeby wygrać. No bo co to ma być, no? Co to ma być? Czwarte miejsce dla takiego prosa jak ja! A, normalnie za mało ostatnio gram chyba w Brawl Stars. Wypadło się z wprawy, ale to jest wszystko do szybkiego odrobienia ludziska To jest do odrobienia, dobra, czy tu ktoś jest? Tak myślałem Także myślał! B! A, dobra, myślałem, że trafię Już, już przyszykowałem, słuchajcie, mój okrzyk godowy Dobra, chodź tu Chodź tu, chodź tu, chodź tu, on nie ma z nami szans Bęk! Mówiłem wam, mówiłem wam, ludzie To jest wszystko easy, to jest wszystko easy Teraz ty Dostajesz ode mnie Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj na dokładkę żądła. <laughs> o, o, o o o I uwaga, chyba będzie po niej. O oo! O o! Ooo! O! Nie, what? co? Co? Co się stało? Co się stało, ludzie! O! Spokojnie! Napijmy się trochę jerby na uspokojenie. O! Ho, ho, ho. Ho, ho. Ho, ho. Ho, o nie <grymne> Co to było Co <grymne> co ja zrobiłem właśnie Co ja w tym momencie zrobiłem Siedem pucharków Nie nie Ej, Słuchajcie mam dosyć, dosyć tego zadywiarza Ale dobra muszę zrobić jednego wina Słuchajcie muszę zrobić jednego wina Tą postacią chociaż Mimo że mam kompletnie dość Grania, słuchajcie tym, dlatego że dziwnie się gra. Dziwnie się gra, można wykręcić, jak widzicie, po prostu porobane playsy, ale z drugiej strony nie jest łatwe. Serio, nie jest to łatwe, ludziska, żeby tak zagrać tym zadymiarzem. Okej, czy im szybciej trafi, tym szybciej zaczyna mi się odrad... razu. Tylko nie M. Ej, w sumie, skoro ja robię BZ, to jest MZ, to znaczy, że teoretycznie. Powinien łatwo ją pokonać, nie uważacie? A, dobra, okej, okay, okej, okay, dobra. Tutaj, ja wiem, że ty tutaj jesteś. Tutaj ktoś był, tutaj ktoś był. Eee, nie ma? Może kiedyś, może kiedyś ktoś tu był i teraz już nie ma tej osoby, ludzie. To jest moja teoria. Okej. Okej. Ames, No niestety. Niestety nubki przegrywają, prosy wygrywają. Słuchajcie. O, o. Czy on ma dziewięć? Czy go porąbało kompletnie? Czy ja go trafiłem właśnie w tym momencie? Czy jeżeli go teraz trafię, to go rozwalę? Bang! Wow! No i co my mamy z nim zrobić teraz? Co my mamy z nim zrobić, słuchajcie? To teraz nie jest proste. To nie jest teraz proste, ani trochę. O, o nie. Dobra, gdzie ty idziesz? Tutaj! Szybko! Okej, okay, udało nam się. Mamy na niego super strzał teraz. Słuchajcie, jeżeli tego nie zmarnujemy, to wygramy. A jeżeli zmarnujemy... To komplet. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, spokojnie. No dobra, rozwalmy go. Niech będzie. Niech będzie, że go ta zaraz tu podejdzie, jestem pewien. O, wiedziałem. Wiedziałem, że tu podejdziesz. Bęk. Dobra. Mamy strzał. O, o nie. Nie! Kurcze, znowu trzecie miejsce. W tym tempie to my nie wygramy, a napijemy po prostu te 14 tysięcy pucharków, ludzie! Ale przynajmniej nauczy się grać tą postacią. Idzie mi nawet nieźle i tak i tak to uważam. Dobra. Jeżeli będzie teraz win, to będziemy mieli. Słuchajcie, 14 tysięcy pucharków. Co jest zdecydowanie bardzo dobrym wynikiem. Skoro się skupiliśmy od jerby, to teraz możemy wykręcić najlepszego wina, jakiego widzieliście w historii Brawl Stars. Potem otworzymy sobie kozacką. Kozacką ludziska skrzyneczkę. O-o! Ej, chodź tu, chodź tu. Aaaał! Myślisz, że mnie to zabolało? Ciebie to... Ciebie coś zaboli zaraz. Ciebie coś zaraz zaboli. Chodź tu, chodź tu. Byk! P I pyk! I po niej! Oh yeah! Hehe! Wiedziałem, że... Wiedziałem, że ogram tą Bibi Okej, okay, tutaj jest... Jin. Jinsong Jin Song Yang. Jins... Jean... O! CO?! O, nie, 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 nie! Zostaw mnie, ale serio mnie zostaw. O, CO?! Nie, nie uciekaj! Nie uciekaj, typku. O, dobra, weźmy sobie stąd w takim razie te power cubesy. E, tutaj ktoś na pewno się czai, żeby zabrać ten soczek. Ja naprawdę się bardzo boję, zbierać soczków. Bardzo się boję, słuchajcie, zbierać soczków w tym trybie. Okej, okay, dobra, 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 dobra. Spokojnie, jako że my mamy sok. Dobra, zbierzmy sobie od razu drugi. Po prostu zbieramy tak, żeby nikt inny sobie nie zebrał. Dobra, pyk, jesteśmy dalej przemienieni. Okej, okay, czy tutaj ktoś jest? Nie. Czy tutaj ktoś jest? Nie. Czy tutaj ktoś jest? Nie. Czy tutaj? Gdzie jest? Ej, gdzie on jest? Tutaj jest. O, a tutaj jest. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie. Nie mamy z nim szans. O, co? Ej, mamy z nim szansę. Mamy z nim szansę, ludzie. Mamy z nim szansę. Dobra, chodź tu. Pii! Udało nam się 14 tysięcy pucharków epickim w stylu ludziska. W stylu tricusa, subskrybujcie. O, tutaj widzicie taki czerwony guzik. Go naciśnijcie. Naprawdę ludziska. Naprawdę, dlatego że teraz będziemy, słuchajcie, otwierać sobie tą epicką skrzynkę. Równe 14 tysięcy, jak to pięknie wygląda, aż zrobię screena sobie normalnie, żeby upamiętnić ten moment, ponieważ on jest mega, mega epicki. ok dobra. Zbieramy sobie monety, ile mamy monet ludziska? My mamy 60 tysięcy monet. Co to ma być? Co to ma być, ludzie? 60 tysięcy monet to jest jakaś przesada. Dobra, mega skrzynia. Hmm. Czy już otworzyć tę mega skrzynię, czy zagrać jeszcze jedną rundę? To jest bardzo, bardzo dobre pytanie, ludzie. Albo nie. Otwórzmy najpierw pięć takich skrzynek. Dobra, jedna. Uwaga, może trafi nam się zadymiarz. Druga. Chwila. Ile mamy w ogóle szans na zadymiarza? Ile mamy szans na zadymiarza? W przyszłym odcinku ogólnie będę, będę sobie kupował kapitana Karla, czyli, os czyli ostatni skin, jakiego mi brakuje, więc mam nadzieję, słuchajcie, że e, po prostu wiecie, wiecie, ludziska, prawda? Zasubskrybujecie ten kanał. E, a dobra, teraz zobaczmy, ile mamy szans na zadymiarza. 0,2%, czyli jeżeli byśmy mieli 200 skrzynek, to powinien nam się trafić zadymiarz. Eee, czyli w pięciu skrzynkach na pewno nie trafimy. Co, serio? No, same monety nam się trafiają, ale po co nam monety, no? Dobra, słuchajcie, bierzemy. Bierzemy teraz mega skrzynkę. Zostawcie 10 tysięcy łapek w górę, a niedługo już skończę trophy Słuchajcie, specjalnie dla was. No dobra, więc teraz w takim razie, uwaga, otwieramy. Otwieramy. d Łyczek hierby. Ludzie, powiedzcie, ile z was miało tego zaszczytu, żeby otworzyć tą skrzynię. Uwaga, co? Nie trafił nam się zadymiarz, ani nawet żaden star power? Co to ma być? Tyle grania, ludzie, tyle grania, tylko po to, żeby dowiedzieć się, że nic nam się nie trafiło, ani żaden zadymiarz, ani nic, ani po prostu nawet do, słuchajcie, nowego zadymiarza, że nam się nie trafił star power, ja do niego nie mam żadnego star powera, to chyba jest jedyny zadymiarz, do którego nie mam... Co? To jest jedyny zadymiarz, do którego nie mam star powera żadnego. Wow! No dobra, ludziska, to ja mam nadzieję w takim razie, że ten odcinek Wam się podobał. Dla mnie był naprawdę epicki, dlatego że mimo, że mi się nic nie trafiło fajnego, no to i tak, i tak było fajne, że mam już 14 tysięcy pucharków. To jest dla mnie mega, mega dobry wynik. Chyba dla Was też. Chyba też uważacie, że tu jest, już jest naprawdę pro wynik. Więc słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. E, za subs także zaobserwujcie mojego Instagrama tricus, dlatego że. W końcu muszę się pozbyć tego konta widza. Ja wiem, że długo to odkładam strasznie, ale po prostu jakoś nie mam czasu w ogóle, żeby wam wylosować to konto widza. Niedługo przygotuję grafikę konkursową, tego typu rzeczy, więc padajcie na insta i niedługo to sobie załatwimy ludziska. A tymczasem widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie to na tyle. Na razie.